Siemaneczko, dzisiaj pokażę wam jak zwiększyć FPS-y w różnych grach za darmo, więc tak jedynie do tego potrzebujemy stabilnego łącza internetowego najlepiej od swojej lokalnej spółdzielni, bo każda ma swój internet, więc tak własni na ekranie wyświetla wam się szczególniejsze wymagania sprzętowe, aby użyć tego sposobu, więc jeden stabilne łącze plus 5 MB na sekundę pobierania i Minimalnie 1,5 wysyłania dwa zwykły laptopowy procesor i karta graficzna, co myślę, że nie ma osoby, która ma poniżej tych wymagań, żebyście wiedzieli, że jak macie komputer z 2005 roku to. Ten sposób Wam nie zadziała i ostatnie 3 Windows 7, 8 i 10 i wyżej, bo nie wiem kiedy wyjdzie kolejny Windows, najnowszym na czas nagrywania tego odcinka, to Windows 10 dobra i to było na. Tyle gadania i powtarzajcie ruchy przedstawione na tym materiale do następnego i patrzcie na dalszą część poradnika. I've had a lot to say. Few friends have been supportive. You can tell by how I word it. So being around that energy, I feel I can't afford it. Talking bad, I need direction. Somewhere is yours. I've had mine, and it's the only thing that I've been working toward. And I built it from the floor. Y'all don't seem to help no more. CSR the movement, because the internet's what opened no doors. Hero, so do like it. And please don't treat me like I'm your psychic. Because I watch TV. I see how life is. I mean to say it's y'all ain't been about the dream even back in high school y'all were really bad the team to those who where you know I know and your support means everything that to prove come from anywhere and become anything that you can take whatever you love and make it everything what with part is bigger than us we made it everything you know it's because I wear my word like a wedding ring Dzięki za oglądanie widzimy się w niedzielę Bio.